Cześć, witajcie moi mili. Wiem, że się ostatnio nie widzimy prawie nic. Wiem, nagrywam tu nad z telefonu na szybko, bo mam pracę. Remonty się przeciągnęły do, do końca roku, niestety wszystko zejdzie. No, nie przewidziałem paru rzeczy, które wynikną, znaczy ogólnie przy, nie przewidziałem. Nie było to w planach, o, powiem tak, to wszystko się przeciągnęło. Moja kuzynka z zagranicy wróciła, to też chwilę tego <laughs> zeszło, nie, przerwy. Eee, no teraz też robię chwilę, mam przerwę akurat, więc nagrałem dla was ten film. Akurat mój tata pojechał po kawałek siatki, zabrakło nam na elewacji. Tak, robimy jeszcze od boku. Miałem w tym roku, myślałem, że to nie będziemy robili, ale robimy. Akurat dostanie dzwonek, bo po niedzieli mają być przymrozki. Dzisiaj mamy sobotę, długi weekend jest akurat. Przy, przepraszam was, że mnie nie ma na kanale i nie będzie na pewno do końca roku. Tak, dobrze słyszycie. Wiem, możecie być wściekli, albo w ogóle już nie wrócę. Nie, serio, bo tutaj zadziały się dziwne rzeczy, po afer, afery były mniejsza z tym, jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zapraszam na konto Nietykalne Piwo, możecie mi dać do znajomych, jeżeli chcecie ze mną pograć. Zresztą w bibliotekę moją wejdziecie, będziecie wiedzieli, jaką mam, jakie mam gry. Tak, Minecrafta też gram, tak gram, jakby ktoś chciał ze mną grać w Minecrafta, nie ma problemu, może grać. Poza dwoma osobami, a reszta może grać. Część widzów dotychczas nadal utrzymuje ze mną kontakt. Yy, powiem wam, doty, dotychczas utrzymuję. Z takim jednym, co Warka graliśmy, utrzymujemy kontakt do teraz, z hakerem i tym podobne utrzymujemy. No niestety, no wyszło, nie planowałem to wszystkiego, wyszło jak wyszło. Do tego stopnia to pogrążyło mnie, bo ten, nawet nie miałem czasu ostatnio grać. Teraz fakt, no muszę wam się przyznać do czegoś, Cyberpunka jadę dalej, bo no nie mogłem wytrzymać. No, no jadę, no sporadycznie gram, bo szczerze na aktywność na u mnie na Cyberpunku na tydzień to jest może dwa dni. Na, na tydzień, może, bo nie zawsze, na przykład w zeszłym tygodniu w ogóle nie grałem w niego. Teraz gram dopiero w piątek. O, w piątek, a tydzień cały nie grałem znowuż, nie? I powiem wam, szkoda, że wyszło tak jak wyszło, bo gra jest mega, ale no będę wam szczery, bym godzinę odcinki robił wtedy z tej gry. <laughs> Ale może wam nagram, no nie wiem, bo do końca roku na pewno nie ma, co dalej będzie, to nie wiem, bo wszystko się pieprzyniło, pojebało. Jeżeli ktoś chce, bo planuję serwer Arka sobie założyć, planuję. Ktoś chce, może pisać komentarz, albo jak ktoś chce ze mną mieć kontakt jakiś, czy przez Discorda, czy przez Facebooka, może do mnie pisać, nie ma problemu, ja mu podeślę namiary, jakoś się tam zgadamy. Ogólnie no wszystko musiało się tak stać. No powiem wam tak, nieaktywność na tym film, na tym kanale, bo tym właśnie spowodowany remontem głównie. A druga sprawa, Miałem tu małe sprawy do załatwienia. Praca się ruszyła, robota się ruszyła, bo to jest jesień u nas w firmie i to też odbiło się. Bo szczerze nie, nie, nie robiłem nic yy, przez ostatni czas. Tylko że ta praca była właśnie we firmie i przychodziłem to tylko... Szczerze przychodziłem, fotel, włączyłem sobie film albo chwilę konsolę i to było tyle. A zaś z, z psem szedłem i przychodziłem, to już film jakiś i tyle, bo mi się nic nie chciało robić. Znaczy konsolę włączyłem, no włączyłem, bo tam YouTube'a przeważnie tak oglądam. Nie wiem, czemu na konsoli jakoś ostatnio się nauczyłem oglądać to YouTube'a. Jak część użytkowników, który mam znajomych. Nie wiem, może wiem, że jesteście rozczarowani. Ja też, że bo skóry plany na Halloween miałem takie narobione. Wiem, i Halloween już było jakiś czas temu, ale miałem narobione. Chciałem Outlasta nawet zagrać, no. Ale dzięki tej przerwie odkryłem, że gry mogę kupować za grosze. Poważnie, na przykład gra wychodzi, nie wiem, to teraz wyszło, nie, go na konsolę to nie działa, na P C, kto wyszło ostatnio jakaś gra mocna na P C ta? Kurna, i nie powiem wam teraz. No nie no, głupi przykład, dajmy sobie Cyberpunk, nie no, może co by to było świeższego. O, Forza pięć, chcę kupić Forza pięć, jak nagrywałem dla was. A ja mogę ją kupić za złotówkę. <laughs> Nie, poważnie. Tylko że to jest wtedy na takiej zasadzie to działa, że to... Ja tak zrobiłem z Arkiem kiedyś, jak tylko że to konto zostało usunięte. I się dowiedziałem, czemu konto zostało usunięte z Arka. Prawdopodobnie przez to, że to właśnie tak kupiłem. Ale mniejsza z tym, ee... chociaż nie powinno tak być. Ee, że kupujecie taką grę i to jest konto wspólne. Że tą grę kupuję na przykład Hitman trzy, głupi przykład, bo to chciałem też tak kupić Hitmana trzy, ale mam za darmo w Xbox, Xbox Game Passie, więc chuj. Hitmana trzy mogę kupić za złotówkę. Wiecie, jak to działa? Kupujecie grę za złotówkę, ale to kupiło ileś tam tysięcy osób ją na tej stronie. I to w sumie jest wspólne konto wszystkich. I każdy w tą grę gra. Znaczy, no na tym jednym koncie, na tym, na takiej zasadzie to jest. Yy, że tam, no nie wiem do końca, jak to działa, ale i tak nie kupiłem jeszcze ani razu tak gry. Ale przy tej inflacji to kto wie, czy to nie będę korzystał, bo jak moja kuzynka już kupiła God of War'a w dniu premiery praktycznie, no to coś jest chyba nie tak, no. <laughs> Nie no, ona w dniu to nie premiery nigdy nie kupię gry. O, dajcie, piszcie, komentujcie. No niestety to będzie raczej ostatni film w tym roku. Chociaż chciałem już nagrywać grę jedną, ale nie wyszło mi znów, nie? Bo co chwilę mnie wołają, serio odpalę na przykład w Cyberpunka, jak wam podałem przykład, że to ja w tym piątym gram ostatnio, a dziś jest sobota, też robię. To zaraz mi ktoś przerwie, nie? Mm. Tak to jest. W listopadzie znowu już, kurę, rolety mają montować mi tutaj i też czasu nie ma, bo to tego. Bo tu elewacja to trzeba w domu kończyć, to jest takie stranie w banie. O, nie wiem, co to wam jeszcze powiedzieć, bo to na szybko nagrywam, bo chcę jeszcze coś zjeść, bo zaraz ojciec przyjedzie, będziemy dalej się bra- brali. Z dobrych wieści co wam wymienić? Czy coś u mnie z dobrego? No same złe wieści, nie no, bo z dobrych to kurde. Kurde, co by tu powiedzieć? Coś chociaż dobrego na zakończenie pieprzonego filmu.
No, może z dobrych wieści, że wczoraj w piątek grając w Cyberpunka, czyli wczoraj, wiozłem gościa, coś, coś nie tak miał z jajami, tak w skrócie, no. No, z dobrych wieści, bo to przynajmniej było coś zabawnego. <laughs> Śmiałem się przy tym, jak nie wiem, ale dobra. A może z innych dobrych wieści, że laptop mi się tak nie grzeje już. Nie wiem, co oni zrobili, ale naprawdę ten system Windows jedenaście coś ma wpływ na to, bo po tych aktualizacjach mi się nie grzeje już. No serio, nie grzeje mi się tak. Z ciekawostek. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli ktoś chce do serwera Arka, niech pisze, bo planuję otworzyć od pierwszego stycznia, jak już planuję, ale czy to wyjdzie? Na razie średnio to widzę, bo nikt, nikt nie mam, nie mam chętnych. Mam jedną osobę, druga to nie będę już jej nawet zapraszał po tym, co odwaliła mi. Eee, no więc piszcie, jeżeli będzie więcej chętnych, to otworzę. Bo zobaczę, bo jak na dwa sloty by się da otworzyć, nawet jeżeli ja i ta osoba, to kit, to byśmy sobie tak grali we dwóch. Bo to, e, znaczy w Minecrafcie idzie otworzyć na dwie osoby, na przykład nie wiem, czy jak w Arku tak da się, więc... No, zobaczymy. Moi mili, piszcie, komentujcie. Jeżeli ktoś chce grać ze mną, bo coś może pisać, utrzymać kontakt, piszcie śmiało. No ogólnie tutaj to wam pokażę coś może. No, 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 no. Czekaj, kurde, czekaj, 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 lista życzeń. Mm, kurde, jakąś grę fajną dodałem ostatnio, ale nie wiem, czy to jest na tym generacją. O, no właśnie, i to chciałem wam pokazać, to jest ta, no. No już wam wcześniej pokazałem, tylko że coś nie tyka. Internet chodzi kiepsko bez pogoda, to mam. Auć. No jest bieda, bo to miało wyjść w tym roku. Szlak by to, ale dobra, dobra jest. Nie, dobra, nie, nie, nie ma tematu, bo to miało być w grudniu tego roku, na szczęście nie wyjdzie. No to czyli wiadomo, że to jesień, a zima wyjdzie na pewno, bo... Y, jesień, zima. Zima, a wiosna wyjdzie ta gra, bo miała jedenastego grudnia premierę, ale dobrze, że opóźnili tą grę, cieszę się, bo w tym roku i tak bym nie zagrał raczej. <laughs> No, ale kurde, jakąś grę miałem tu jeszcze, tylko co? Czyż... Nie pamiętam, jaka to była ta gra. Ej, no dobra, mniejsza z tym, bo tu... Ej, no nie wiem, tej nie wiem. Ark dwa, no też. No to też chcę zagrać. To pytanie, czy to kiedy będzie miał premierę. Ja mam internet w telefonie, on kurde, gorzej chodzi. Niby luty już jest napisany, więc też nie ma premiery. A była, podobno. W The Forest nie grałem, sam fakt, ale może zagram. Się wkurzę i zagram. Tylko że się będę bał, się ostro. Może rzeczywiście live odpala z to The Foresta. No, takie pożegnanie. No widzicie, no tak u mnie się kręci. Połowa z tych gier w ogóle nie skupiona. Znaczy praktycznie żadna.
No nie wiem, co tu wam powiedzieć, no, no przykro mi, że tak wyszło, no sam rozpaczam. Jedynie na tą grę czekam Arka dwa, ale Arka dwa podejrzewam, zagram prędzej niż rok od we wczesnym dostęp, bo oni spolszczenie muszą zrobić, bo wiem, że będą robić spolszczenie do tej gry. Skąd to wiem? Bo jak do Hitmana trzy robili, to do tego też ta firma będzie robić. Jak to jest hicior na skalę światową, to będą robić spolszczenie. No dobra, moi mili, ja się tu będę z wami żegnał. Przepraszam, że tak wyszło. Jeżeli powtarzam, jeżeli ktoś chce na serwer Arka, pisze komentarz. Na Minecraft to już nie, bo to nie jest aktualne. Ale na serwer Arka niech pisze komentarz, albo jak chce ze mną kontakt pograć czy coś, niech pisze komentarz. Poza dwoma osobami, one wiedzą, kto to ogląda, to wie, o co chodzi. Te dwie osoby, znaczy ta jedna na pewno to będzie oglądać. Bo po tym, co w Minecrafcie odwalili, to nie będę z nimi po prostu grał. Głupiej powiem wam o jednej osobie, nie gra. Po prostu nie powiedziała mi, że nie będzie grała w Minecrafta. Znaczy grała normalnie, ale po jakimś czasie tydzień nie było i napisałem do tej osoby, do widza. On powiedział, że nie będzie grał, bo nie ma czasu. Nie mógł mi napisać wcześniej właśnie i to za to mam żal ogromny, bo ten serwer trwał i trwał, ale ta osoba odeszła, więc nie ma sensu to serwer trzymać. Z moimi do zobaczenia i cześć, widzimy się wkrótce, mam nadzieję. Mam nadzieję, szczerze. Jeżeli macie pro, pomysł na rozwiązanie tego problemu, to możecie pisać, ale no nie wiem, nie mam pomysłu, serio, bo to jest jeden film na tydzień, jakbym miał przez to, to, to jest, tam nie opylam się w ogóle robić żadnej serii wtedy. Chociaż myślę nad innym rozwiązaniem, ale to by było rzadziej filmy wtedy po prostu. Bym robił filmy z pierwszych wrażeń, tak jak niektórzy robią. W sensie jeden odcinek z danej gry, o, na takiej zasadzie, ale zobaczymy. Do zobaczenia i cześć, mam nadzieję, że się kiedyś zobaczymy. Miało być szybko, ale widzicie. Pa. Pozdrowienia. Jeszcze raz powtórzę, ktoś chce ser na Arka, niech pisze, kontakt ze mną i tym podobne, grać i tym podobne. Na P C czy na konsoli jak chcecie, ale serwer Arka preferuję, na P C będę chciał robić, tak? Od razu mówię. Bo to zgodziłem tam z częścią ludzi na P C, chociaż dwóch odeszło z tego, ale na P C chcą, to będziemy na P C robić. Ale może się to zmienić, zobaczymy. Miło było dla was nagrywać, od razu mówię, bo sam nie wiem, jak to się wszystko skończy, do końca roku mnie nie będzie. Do zobaczenia i cześć. Chciałem powiedzieć, że się widzimy w kolejnym odcinku, no ale widzimy się w nowym roku może, o tak, bo nie wiem, czy w tym roku coś mi się uda jeszcze ugrać. Piszcie, komentujcie, pa.